Kolejna sprawa to tutaj w większości bardzo dobrze ten sprzedawca reaguje na oferty z wysoką konwersją. Czyli jak mamy tutaj na przykład markę Tefal posortowaną, no to tutaj widać, że te oferty, które mają naprawdę bardzo dobrą konwersję, nie są zaniedbane przez Allegro Adsy. Także jeżeli na przykład w swoich ofertach macie takie oferty w odwiedzinach według ofert, gdzie konwersja jest naprawdę ponadprzeciętna, bo jeżeli sobie wpiszemy tutaj patelnia naleśnikowa, posortujemy tak naprawdę od liczby wizyt, no bo nie jest sztuką, załóżmy, mieć jedną, jedną sztukę sprzedaną, jedną transakcję zawartą i mieć super konwersję, no bo to jest kwestia przypadku, ale tutaj możemy zauważyć, że tak naprawdę ten sprzedawca się mocno konwersją wyróżnia i absolutnie nie pozostawia tego przypadkowi, tylko generalnie stara się, widząc po liczbie wizyt, inwestować w oferty, które mają naprawdę dobrą konwersję. No i ta konwersja również wpływa na to, że jeżeli sobie wpiszemy tutaj patelnia naleśnikowa, to otrzymamy taki, takie wyniki, że w zasadzie oferty z wysoką konwersją no, są bardzo dobrze u tego Tefala wypozycjonowane.